Dzień dobry, dzień dobry. Nazywam się Kaspro, jestem kierowcą tira. <laughs> Zabrzmiało to jak na meetingu AA. Powitanie. Dobra, teraz już całkiem poważnie. Zacząłem dzisiaj pracę o 19, a jest w pół do czwartej rano. Dziś jest chyba 21 września, albo coś koło tego. <laughs> No nieważne. Zbliżam się do Göteborga, w zasadzie to już są przedmieścia Göteborga w Szwecji. Ostatnim razem nagrywałem kolorowy tunel w Norwegii. I coś tam pobąkiwałem o kolorowym tunelu w Göteborgu. A że przypadkiem się dzisiaj znalazłem w Göteborgu, no to sfilmuję ten kolorowy tunel w Göteborgu. Dziewiąty dzień w trasie. Już chyba mi się wystarczająco mocno rzuciło na mózg, <laughs> że już takie piękne monologi trzaskam. No ale co? Grunt to się nie poddawać. Całą noc jechałem Szwecją. Nudy, pustko. Pustko? Co to za słowo? Pusto. Może z 4, może z 5 linków wyprzedziło mnie. <laughs> Bo ja niestety jadę tylko 80. No nic. Do rzeczy. Zbliżam się do tunelu. Chciałbym tylko sobie jeszcze sfilmować ten tunel, o którym ostatnio coś mówiłem. Prom mam o 9, więc zupełny luzik. Bez napinki mogę sobie lecieć. Centrum Göteborga w zasadzie to już jest ścisłe. Jak widać, wszystko śpi. Tylko nocne marki i nieliczne osobówki ciągają się po mieście. Pode mną jakiś link na Malmo poleciał. No, też tak bywa. Centrum Göteborga.
Miasto linków, tak? Wszędzie same linki, nic więcej, tylko linki. Długie naczepy, solówki i nic więcej. Ale fajna Szwecja mimo wszystko. No i co? I Göta tunelem. Nie ma dzisiaj ruchu, tu sobie zwolnimy ładnie. Nie wiem, czy widać napis tutaj na tym murze, właśnie Göta tunelem, taki fajny w kamieniu zrobiony. Fajne to podświetlenie jest. Ten sufit jest z takiej jakby skały. Są te wiatraki. Szkoda, że te jasne światła są włączone, bo mogli wyłączyć chociaż na tym odcinku tego niebieskiego podświetlenia, ale mimo wszystko i tak ciekawie to wygląda. Jeden z najładniejszych tuneli w Szwecji. W zasadzie to chyba jedyny tunel tak podświetlany w Szwecji. Koło Sztokholmu też jest tunel, ale coś na ten styl podświetlany, ale tak lipnie im to wyszło, tamtego nawet jeszcze nie kręciłem. No w porównaniu do tego tunelu 25 km w Norwegii to się chowa, ale coś na ten styl próbują zrobić. No i tyle. Tyle. Terminal portowy. Prom mam o 9, więc jeszcze sobie zdążę zrobić 6 godzin pauzy promowej. Jadę na wyłączonym agregacie, więc będę sobie smacznie za chwilę chrapał.